Dajesz!
Trzy, cztery.
Solar, gościnnik, kiedy mają wejść?
Jestem po to, prawdę przynieśli.
Gubisz, gubisz się.
Panowie i panie, to zrób to głośniej.
To hip-hop, naturalny w stu procentach. Mój rap jest jak krzyk ogromnego serca. To bezmiar wolności, mój świat bez ograniczeń. Dziś bloki, ulice, ludzie chcą krzyczeć. To hip-hop, naturalny w stu procentach. Mój rap jest jak krzyk ogromnego serca. To bezmiar wolności, mój świat bez ograniczeń. Dziś bloki, ulice, ludzie chcą krzyczeć. To hip-hop. Jaram się jak gówniarz, choć te rymy są dorosłe. Nie jestem twoim starym, kurwa, jestem sobą proste. Mam w chuju udawanie, nie idę w tym kierunku, za to dostaję zapłatę w postaci szacunku. Towar z górnej półki to nie towar dla wszystkich. Dla mnie numer jeden to zdrowie moich bliskich. Dziś kręcę splifa, biorę macha, tu będzie o wrogach. Puszczam wrogów z dymem i zostawiam w rękach Boga. Spójrz mi prosto w oczy, zobacz w moim oku błysk, spokój wokół. Nie krzyk serc ludzi z bloku. Nawijam o Polsce, nie sprzedaję kotów w worku, bo choć jaram się na maksa, to nie żyję w Nowym Jorku. Nie daj się zniewolić, choć mówią tak trzeba. To system chce cię skróć, ziom, system trzeba jebać. Mówię to co myślę, milczę, jeśli czegoś nie wiem. To mój osobisty sukces i owoc wiary w siebie. To hip-hop, naturalny w stu procentach. Mój rap jest jak krzyk ogromnego serca. To bezmiar wolności, mój świat bez ograniczeń. Dziś bloki, ulice, ludzie chcą krzyczeć. To hip-hop, naturalny w stu procentach. Mój rap jest jak krzyk ogromnego serca. To bezmiar wolności, mój świat bez ograniczeń. Dziś bloki, ulice, ludzie chcą krzyczeć. To nie ma pozorów, masz tu naturalność. Wiem co robię, wiem co czujesz, wiem, że chwytam cię za gardło. Weź głęboki oddech, uwierz w siebie morda. Wierzę w ciebie, za tą wiarę spalam jointa. Dzisiaj z tego worka znowu szydło wyszło. Ja nie muszę udawać, budując swoją przyszłość. W walce z brakiem zasad na pewno nie polegnę. Tak jak tego podwórka nigdy się nie wyrzeknę. Stoję tu na girach z tym od ucha do ucha. To moja wolność słowa, którą pluję tu serducha. To wolność mego ducha, która nie zna granic. To żywy dowód tego, że mam dużo luzu w bani. Nie piszcie o tym w prasie, napiszcie to na murach, że fundament mego charakteru to moja natura. Nigdy nic nie robię pod czyjeś dyktando, nie chowam głowy w piasek, gdy promuję naturalność. To hip-hop, naturalny w stu procentach. Mój rap jest jak krzyk ogromnego serca. To bezmiar wolności, mój świat bez ograniczeń. Dziś bloki, ulice, ludzie chcą krzyczeć. To hip-hop, naturalny w stu procentach. Mój rap jest jak krzyk ogromnego serca. To bezmiar wolności, mój świat bez ograniczeń. Dziś bloki, ulice, ludzie chcą krzyczeć. To hip-hop.
So many things I need to know. So many things I need.
Ojojojoj! A I F A M, sober Mroka z Paluch, Rasowa Pyra! Rasowa Pyra! Ojojojoj! Ja, ty, on, ona! Rasowa pyra, nie zamydli oczu na mamona. Ja, ty, ona, on! Dumni z pochodzenia trzymamy twardo pion. Rozwijamy się stale, bezwzględnie na stale. Na szeroką skalę promujemy nasz grunt. Na starcie wygrany, gdy masz ze sobą wiarę, co razem z tobą znosi ciągle życia trud. Daj na full, ten beat idzie w miasto. Daj na full, muzykę z informacją. Każdy bastion wie, że my jesteśmy stąd. Głośno krzyczymy swój światopogląd. Ty lubisz to, bo ty wiesz, że to ma wartość. Ty lubisz to, bo to zawsze trafia twardo. Tak. iPhone banda, my porywamy was. Rasowa pyra, teraz wszyscy na raz. Rasowa pyra stoi twardo na gira i czasem przegina, ale mocno trzyma się, by cały czas piąć się w górę, z życia czerpać garściami. Z nami buchta wiary cały czas, jesteś z nami ty.
Ubrany w iPhone Gwarałe, Rasowa pyra wita kolejny dzień. Obrany tylko jeden cel, jak najszybciej najebać się. Na fyrtlu mam taki sklep, gdzie butelki schodzą jak ciepły chleb. Mówią, że jestem zwykły men, bo za powierzchni trzymam ster. Po chwili jestem jak Clark Kent, nad miastem unoszę się i pluję z góry na Sejm i na tych, co gadają snem. Mówią, że jestem łotrem, a nie Piotrem pod krawatem. I nie wiem, jaki dziś dzień, wiem tylko, że to P R O L.
Jebać na się!
Mikołaj!
Bo nie przyjechała.
E, chciałem przedstawić wszystkim nowych, nowe członkinie naszego crew, naszej rodziny.
Nowe członki?
Adidas, Adidas,
Cześć!
Nodi.
No!
Wixa.
Wiśta.
Wixa, sorry, zajebałem się.
Wiśta!
Adidas i Luta.
Co?
Gościnnie? Gościnnie chodek? Hot dog.
O, gościnie Chodek i Klip. Sprawdź to.
Suko.
Yo!
Stem zajebał fałkę.
Sprawdzę zajebał fałkę!
Cześć.
Sprawdź to gówno.
Jak, jak się wyłącza tutaj, nie?